Dzień dobry, z tej strony Albert Świdziński, witamy w Strategy and Future. Zachęcam do wysłuchania najnowszego Weekly Brief w wersji audio, czyli podsumowania najważniejszych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Zacznijmy od Australii i od Chin, bowiem cały czas do przodu posuwa się proces odmrażania relacji tych dwóch państw, które, przypomnijmy, załamały się właściwie w 2020 roku, po tym jak rząd Scotta Morrisona zasugerował, że Chiny powinny przeprowadzić dochodzenie z udziałem międzynarodowego personelu na temat pochodzenia czy źródeł wirusa COVID-19. W wyniku tego wybuchła wojna handlowa. Właściwie Chiny prowadziły jednostronną wojnę handlową z Australią, nakładając kolejne cła na australijskie produkty od wina po węgiel. Ta sytuacja utrzymywała się aż do listopada ubiegłego roku, kiedy na Bali Xi Jinping spotkał się z nowo wybranym premierem Australii Anthonym Albanese. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem nazwisko. Już teraz, jak widać, mam problemy nie tylko z nazwiskami Chińczyków, ale też z Anglosasami. W każdym razie, w poniedziałek, po ponad 4 latach, doszło do wirtualnego spotkania ministrów handlu Australii i Chin. Don Farrell z jednej strony i Wang Wentao mieli rozmawiać przez półtorej godziny. Jak informowała strona chińska, dyskusja nawiązywała właśnie do owoców spotkania, czy do porozumienia wypracowanego podczas ubiegłorocznego szczytu G20 na Bali. Komunikat chińskiego Ministerstwa Handlu stwierdza również, że w rezultacie ustaleń powziętych podczas 20. Kongresu Komunistycznej Partii Chin, Chiny podjęły i podtrzymują decyzję o dalszym otwieraniu się na świat, a rozwój Chin, który będzie miał miejsce dzięki temu otwarciu, przyniesie więcej korzyści wielu państwom świata, w tym Australii. Widać więc, że Chińczycy cały czas pielęgnują tę narrację o dalszym otwieraniu swojej gospodarki na świat i o utrzymywaniu mechanizmów wolnej wymiany towarów i wolnego handlu, który jak się wydaje, Amerykanie zaczynają powoli opuszczać. Wang potwierdził również, że spodziewa się, że rezultatem tego spotkania i kolejnych, które są również planowane, będzie wzmocnienie koordynacji i współpracy pomiędzy Canberrą a Pekinem. Zaznaczył również, że Chiny gotowe są wzmocnić wymianę handlową i ekonomiczną z Australią.
O ile jednak o pewnym détente można mówić w kontekście relacji Chin i Australii, to nie ma o tym mowy, jeżeli chodzi o relacje Chin i Stanów Zjednoczonych, co jest pewnym zaskoczeniem, bo pamiętajmy, że w ubiegłym tygodniu Państwo Środka odwiedzić miał Antony Blinken. A do tego jednak ostatecznie nie doszło za sprawą słynnego już balonu, pierwszego balonu, bo po tym jak Weekly Brief został oddany do publikacji, w kolejnych dniach Amerykanie poinformowali o wykryciu i zestrzeleniu również trzech innych balonów, ale kiedy pisałem Weekly Brief, to był jeszcze jednostkowy przypadek. W każdym razie, żeby tylko zaproponować krótką rekapitulację, w ubiegłą sobotę pierwszy z tych balonów, który przebywał wówczas, znajdował się już poza terytorium kontynentalnych Stanów Zjednoczonych, został zestrzelony przez samolot F-22 rakietą Sidewinder. Nawiasem mówiąc, to było pierwsze zwycięstwo powietrzne tego samolotu. Szczątki balonu zostały odłowione przez US Navy i Straż Przybrzeżną USA. Co ciekawe, w ubiegłą sobotę, już po zestrzeleniu balonu, czy tuż przed zestrzeleniem balonu, proszę wybaczyć, nie jestem pewien, Lloyd Austin, czyli sekretarz obrony USA, miał podjąć próbę skontaktowania się ze swoim chińskim odpowiednikiem, ministrem obrony Chin Wei Fenghe. Natomiast strona chińska miała odrzucić propozycję Pentagonu. W czwartek rzecznik prasowy chińskiego MON-u stwierdził, że Chiny odrzuciły propozycję rozmowy pomiędzy Austinem a Wei, ponieważ uznają działanie Waszyngtonu za niewłaściwe, błędne oraz stanowiące znaczące pogwałcenie norm międzynarodowych. Strona amerykańska podkreślała również, a konkretnie Pentagon, że narracja Chin, według której balon zestrzelony w pobliżu wybrzeża Karoliny Południowej miał być balonem zbierającym dane meteorologiczne i jest jednoznacznie fałszywa. Jego zdaniem, to był anonimowy przedstawiciel Pentagonu, nie ma żadnych wątpliwości, że trasa balonu była zaplanowana i miała ona zbierać dane, miał on, ten balon, zbierać dzięki temu dane dotyczące instalacji militarnych. Nie wiemy natomiast jeszcze, czy chiński balon mógł prowadzić transmisję danych, które pozyskiwał. Co więcej, według danych przekazanych przez Departament Obrony USA jest to co najmniej piąty raz, gdy chiński balon rozpoznawczy znalazł się nad terytorium Stanów Zjednoczonych. Według Departamentu Obrony trzy poprzednie takie przypadki miały miejsce jeszcze za prezydentury Trumpa, a jeden na samym początku prezydentury Bidena. Z wypowiedzi przedstawiciela Pentagonu można wnioskować, że w poprzednich wypadkach Stany odnotowały tego rodzaju incydenty, Znaczy, jak sądzę, radary zarejestrowały taką sygnaturę jakiegoś obiektu, ale nie były świadome, że są to balony szpiegowskie. Dopiero teraz, kiedy, jak zgaduję, Departament Obrony miał dane porównawcze, czy materiał porównawczy, był w stanie, wertując dane zebrane wcześniej, zidentyfikować te wcześniejsze wtargnięcia jako balony takie jak ten, który został zestrzelony. Co warto jeszcze odnotować, po tym jak Stany Zjednoczone poinformowały o tych poprzednich wtargnięciach, a Wendy Sherman, czyli zastępca sekretarza stanu USA, zbriefowała, że tak powiem, poinformowała sojuszników Stanów Zjednoczonych o informacjach zebranych przez Departament Obrony na temat tego, jaką sygnaturę radarową mają te radary, mają te balony i tak dalej. Japonia poinformowała również, że w 21 i 20 roku miała także miejsce podobna seria incydentów w przestrzeni powietrznej nad Japonią. No i dodajmy jeszcze tylko pro forma to, o czym nie pisałem w Weekly Briefie, że od tamtego czasu zestrzelone zostały 3 kolejne tego rodzaju niezidentyfikowane obiekty latające. Jeden z nich nad Wielkimi Jeziorami na północy Stanów Zjednoczonych przy granicy z Kanadą, a jeden chociażby nad Alaską. Co godne odnotowania, jeden z najobszerniejszych komentarzy wygłoszonych przez chińskich urzędników był autorstwa ambasadora Chin we Francji, który stwierdził, że zestrzelenie przez USA balonu należącego do Chin jest, i tu cytat, szokujące. Jego zdaniem Waszyngton miał bowiem zapewnić Pekin, że nie wykona tego rodzaju działania, a jednocześnie wyraził zrozumienie dla wyjaśnień zaproponowanych przez stronę chińską. Ambasador Chin we Francji dodał również, że jego zdaniem wizyta sekretarza stanu USA Antoniego Blinkena w Chinach, która została odwołana, nie będzie miała sensu, jej powtórzenie czy jej przeprowadzenie nie będzie miało w najbliższym czasie sensu, ponieważ jego zdaniem w ostatnim czasie Ameryka wykonała wiele nieprzyjaznych gestów wobec Chin, w tym w zakresie planowania militarnego, kwestii tajwańskiej i innych. Dodajmy jeszcze, że zdaniem wspomnianego dyplomaty niedawne podpisanie porozumienia w sprawie stacjonowania sił amerykańskich w bazach na Filipinach, czy też sprzedaż uzbrojenia Tajwanowi doprowadziły już teraz do złamania rodzącego się konsensusu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, który powstał w wyniku spotkania Bidena i Xi na Bali. Kontynuując wątek relacji amerykańsko-chińskich, wydaje się, że coraz bardziej prawdopodobna staje się wizyta na Tajwanie nowego spikera Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, czyli Kevina McCarthy'ego. Wniosek taki można wyciągnąć zarówno ze słów samego McCarthy'ego, który indagowany o możliwą wizytę na Tajwanie i reakcję Chin, stwierdził, że Pekin nie ma prawa mówić mu, gdzie może jechać i kiedy, więc wydaje się, że jest to kolejny sygnał, że do wizyty można dojść. Ten sam wniosek można również wysnuć z wypowiedzi Michaela McCaula, który jest przewodniczącym Komisji do Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów. McCaul dość jasno stwierdził, że McCarthy odwiedzi prawdopodobnie Tajwan pod koniec tego lub na początku przyszłego roku, ale dodał co więcej, że on sam, czyli McCaul, czyli jeszcze raz przewodniczący Komisji do Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów, planuje odwiedzić Formozę i jeszcze tej wiosny. A mamy więc co najmniej dwóch urzędników amerykańskich, którzy planują wizytę na Tajwanie i zdają się informować o tym publicznie, ale dołączył do nich jeszcze i trzeci prawdopodobnie. Jest to Ro Khanna, który jest kongresmenem ze Stanów Zjednoczonych, który jednak zaproponował czy zasugerował, że jego wizyta przyjmie inną formułę. W przeciwieństwie do McCarthy'ego i McCaula, którzy mieliby polecieć na Tajwan bezpośrednio, on sam chciałby zadbać o zbalansowanie swego przekazu i dlatego planuje odwiedzić najpierw Chiny, a dopiero potem udać się na Tajwan. I teraz, kończąc już wątek chińsko-amerykański, w ubiegłym tygodniu mieliśmy okazję wysłuchać dwóch przemówień przywódców Stanów Zjednoczonych i Chin. We wtorek coroczne przemówienia, a więc orędzie o stanie Unii, wygłosił prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Tu warto zauważyć, że absolutnie zdecydowana większość przemówienia Bidena poświęcona była zagadnieniom polityki wewnętrznej, od problemów związanych z opieką zdrowotną po odbudowę infrastruktury. A co godne odnotowania, 46. prezydent Stanów Zjednoczonych podkreślił na przykład, że od dekad amerykańska klasa średnia biedniała, co miało związek z przenoszeniem produkcji przemysłowej za granicę i wiążącym się z tym zamykaniem fabryk w Stanach. Biden zwrócił również uwagę na topniejący udział Stanów Zjednoczonych w produkcji mikroprocesorów czy pogarszającą się jakość amerykańskiej infrastruktury. I dodajmy, że chociaż Biden wspomniał o tych problemach w kontekście osiągnięć swojej administracji, która jego zdaniem te negatywne trendy odwraca, to nie da się zignorować faktu, że po pierwsze znaczna część amerykańskiego establishmentu obwinia za ten przykry stan amerykańskiej klasy średniej czy przemysłu, obwinia Chiny, a po drugie, że za receptę na te bolączki Stany Zjednoczone uważają prowadzenie polityki przemysłowej, co manifestuje się wprowadzaniem ustaw takich jak CHIPS Act czy Inflation Reduction Act, a jak doskonale pamiętamy, ustawy te mają jasny wpływ i zasadniczy wpływ na sytuację międzynarodową.
Wracając do meritum, o sprawach międzynarodowych Biden mówił dopiero na samym końcu swego wystąpienia i uczynił to bardzo oględnie. Prezydent Stanów Zjednoczonych podkreślił rolę jego kraju w podtrzymywaniu porządku międzynarodowego i jedności transatlantyckiej w obliczu wojny na Ukrainie, a także podkreślił gotowość Waszyngtonu do podjęcia rywalizacji z Chinami. Pozycja ta, którą zajmują Stany Zjednoczone, pozycja do podjęcia rywalizacji przez Stany Zjednoczone z Chinami, zdaniem Bidena jest dzięki inwestycjom w innowacje i gospodarkę przyszłości najlepsza od dekad. Tak przynajmniej uważa Biden. Biden wykorzystał jeszcze PR-owo ubiegłotygodniowe zestrzelenie chińskiego balonu, stwierdzając, że jest to dowód na gotowość Stanów Zjednoczonych do bronienia suwerenności. I to właściwie na tyle. Z trwającego ponad 70 minut wystąpienia Bidena niecałe 4 minuty poświęcone były polityce zagranicznej. Na kilka godzin przed Bidenem przemawiał z kolei prezydent Chin Xi Jinping, który stwierdził, że droga obrana przez Chiny stanowi nowy model modernizacji, który jest inny od modelu zachodniego i jako taki stanowi zupełnie nową formę cywilizacji. Xi dodał, że w przeciągu dekad Chiny osiągnęły postęp, który zachodnim państwom zajął setki lat. A w związku z tym model, który Chiny coraz śmielej proponują, będzie stanowić chińską alternatywę i chińską propozycję rozwoju dla ludzkości. Aby ten subtelny komunikat ideologiczny nie umknął mniej uważnym, Xi dodał też, że doświadczenia Chin oznaczają, że przekonanie, iż modernizacja równa się westernizacji, jest mitem. Oraz, co godne podkreślenia, że Chiny zamierzają utrzymać trajektorię otwierania się na inwestycje zagraniczne i jeszcze głębiej zakotwiczyć swą obecność w zglobalizowanych łańcuchach podziału pracy. W środę tymczasem The Wall Street Journal informował o raporcie, który przedstawił kongresowi dowódca Stratcomu, w którym to raporcie stwierdza się, że Chiny już teraz dysponują większą liczbą wyrzutni międzykontynentalnych rakiet balistycznych niż Stany Zjednoczone. Tu mówiąc o wyrzutniach, jak sądzę, Departament Obrony ma na myśli silosy, w których mogą się znajdować rakiety balistyczne, takie jak te, o budowaniu których informowaliśmy w zeszłym roku w Strategy and Future, a konkretnie o polach liczących setki silosów na rakiety balistyczne, które powstały w Chinach. Do liczby tej wliczają się też wyrzutnie mobilne, a więc ciężarówki, które są zdolne do przenoszenia i wystrzeliwania rakiet, międzykontynentalnych rakiet balistycznych.
Jednocześnie warto zauważyć, że z komunikatu Pentagonu nie wynika, że Chiny dysponują taką samą liczbą ani głowic jądrowych, ani też środków ich przenoszenia, a jedynie silosami i ciężarówkami. Ponadto amerykańskim i rosyjskim zdolnościom, szczególnie w ujęciu ilościowym, nie dorównują również dwie pozostałe nogi chińskiej triady, a więc odnoga lotnicza i morska. Tymczasem zgodnie z zapowiedziami do Waszyngtonu przybyli w ubiegły wtorek ministrowie gospodarki Niemiec i Francji, a więc Robert Habeck i Bruno Le Maire. Habeck i Le Maire odbyli serię spotkań z amerykańskimi urzędnikami, zaczynając od Antoniego Blinkena, więc sekretarza stanu, przez Ginę Raimondo, która jest sekretarzem handlu, po Janet Yellen, która jest z kolei sekretarzem skarbu. O czym dokładnie dyskutowano, nie wiemy. Z pewnością podczas wszystkich tych rozmów poruszane były kwestie tak ważkie jak wojna na Ukrainie, kryzys energetyczny w Europie, etc. Natomiast trudno jest mi pozbyć się wrażenia, że z punktu widzenia Berlina i Paryża kwestią najistotniejszą musiała być reakcja Europejczyków na Inflation Reduction Act. Jak informował Reuters, w trakcie spotkań w Waszyngtonie Le Maire i Habeck mieli apelować do USA o transparencję w zakresie wysokości konkretnych subsydiów, tak aby Europejczycy mogli w razie potrzeby zaproponować zbliżone warunki swoim firmom. Nic nie wskazuje jednak na to, aby ministrowie gospodarki Francji, aby ministrowie gospodarki Francji i Niemiec zdołali uzyskać od Amerykanów jakiekolwiek konkretniejsze zobowiązania. Po wizycie Le Maire i Habecka doszło również do rozmowy telefonicznej 3 dni po spotkaniu w Waszyngtonie. Doszło do rozmowy telefonicznej pomiędzy Raimondo, Giną Raimondo oraz wiceprezydent Komisji Europejskiej Margarethe Vestager. O spotkaniu nie wiadomo zbyt wiele. Notatka opublikowana na stronie Departamentu Handlu USA zawiera informację, że w toku rozmów omówiono kwestie związane z Inflation Reduction Act, z planowaną odpowiedzią Europejczyków, czyli European Green Deal Industrial Plan oraz amerykańską Unijną Radą do Spraw Handlu i Technologii. Pozostając jeszcze na moment przy europejskich planach odpowiedzenia na Inflation Reduction Act, warto wspomnieć, że w czwartek doszło do spotkania przywódców państw UE, Unii Europejskiej, które poświęcono było właśnie planowi EGDIP zaproponowanemu przez Komisję Europejską.
W przemówieniu otwierającym spotkanie prezydent Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen powtórzyła tezy zawarte w opublikowanej w ubiegłym tygodniu propozycji Brukseli o potrzebie stworzenia czterech filarów europejskiej polityki przemysłowej, podkreślając, że jest to konieczne w kontekście Inflation Reduction Act. Ponieważ jednak Ursula von der Leyen jest dyplomatą, to starała się złagodzić swój przekaz, tak aby nie był on postrzegany jako wymierzony tylko i wyłącznie w Stany Zjednoczone. Dlatego właśnie, jak sądzę, po szczycie von der Leyen na pierwszym miejscu wymieniała Chiny, które są państwem, jak to ujęła, udzielającym ogromnych subsydiów nie tylko w zakresie zielonych technologii, jako kluczowy czynnik wymuszający na Unii Europejskiej reakcję i prowadzenie własnej polityki przemysłowej. Mniej dyplomatyczny był natomiast prezydent Francji Emmanuel Macron, który stwierdził, że Unia Europejska musi odpowiedzieć z wielką siłą na amerykańską Inflation Reduction Act, która stanowi nieuczciwą konkurencję zdaniem Macrona i grozi relokowaniem inwestycji z Unii Europejskiej do Stanów Zjednoczonych. Warto dodać, że pomimo dość intensywnej debaty, w tym debaty publicznej na temat Inflation Reduction Act, zdaniem Politico linia sporu, jeżeli chodzi o kształt tej polityki oraz polityki przemysłowej Unii Europejskiej oraz to, czy w ogóle powinno się ją prowadzić, przebiega porówno, <laughs> można powiedzieć. To znaczy pomiędzy Niemcami i Francją, a całą resztą Unii Europejskiej. Bo o ile Niemcy i Francuzi są zdecydowanymi zwolennikami udzielenia przez Unię Europejską odpowiedzi na Inflation Reduction Act, czyli stworzenie ogromnego systemu europejskich subsydiów, który byłby pompowany w prywatne przedsiębiorstwa, o tyle reszta państw Unii Europejskiej nie jest tak entuzjastycznie nastawiona do tego pomysłu, ponieważ można powiedzieć, że empiria wskazuje na to, iż większość z tych subsydiów trafi po prostu do firm francuskich i niemieckich. Dodajmy, że Politico zwracało również na inny ciekawy aspekt wewnątrzunijnej rozgrywki o pozyskanie dodatkowego finansowania, a mianowicie na podejmowane przez Komisję Europejską ruchy wskazujące, że Ursula von der Leyen zdaje się pozycjonować w taki sposób, aby upewnić się, że to Komisja Europejska odegra główną rolę w planach finansowania i prowadzenia odbudowy Ukrainy ze zniszczeń wojennych. Zdaniem cytowanych przez Politico urzędników unijnych koszt odbudowy Ukrainy po zakończeniu wojny ma wynieść od 300 miliardów do 1,5 biliona euro, przy czym najczęściej zakłada się, że będzie to w okolicach 700 miliardów euro. Oczywiście przeznaczenie takich środków przez Unię Europejską wymagać będzie kreatywnej inżynierii w unijnym budżecie, jak ujęło to Politico.
Kalkulacje Paryża mają być natomiast takie, że Scholz nie będzie miał innego wyjścia niż tylko poprzeć pomysł powiększania zadłużenia Unii Europejskiej na potrzeby Ukrainy. Ja ze swojej strony nie mam oczywiście wątpliwości, że polscy politycy świadomi są tej rozpoczynającej się właśnie rozgrywki. I nie mam również najmniejszych wątpliwości, że udzielana Ukrainie przez Polskę pomoc militarna i finansowa zaprocentuje w przyszłości tym, że to polskie przedsiębiorstwa zajmą w przyszłości centralne miejsce w procesie odbudowy Ukrainy, bo zadbają o to rzecz jasna elity polityczne państwa polskiego. Chciałbym również dodać, że kupiłem w zeszłym tygodniu 4 mosty. Kończąc ten wątek, dodajmy, że interesująca, choć moim zdaniem przewidywalna, była reakcja Chin na czwartkowy szczyt Unii Europejskiej. Mianowicie państwo środka ustami rzecznika prasowego ambasady Chin w Brukseli stwierdziło, że ma nadzieję, iż wszystkie działania Europejczyków, wszystkie ustalenia podjęte przez Komisję Europejską będą zgodne z duchem otwartego, sprawiedliwego i wolnego od dyskryminacji systemu wymiany handlowej, zgodnego z regulacjami Światowej Organizacji Handlu. A więc <laughs> mamy tu sytuację, w której Chiny powołują się na ustalenia i na normy narzucane przez Światową Organizację Handlu, podczas gdy kilka tygodni temu przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, a konkretnie Katherine Tai, czyli przedstawiciel USA do spraw handlu, stwierdziła, że w odpowiedzi na negatywne zaopiniowanie przez Światową Organizację Handlu ceł nakładanych przez Stany Zjednoczone, stwierdziła, że Światowa Organizacja Handlu tańczy na kruchym lodzie. Czy chodzi po kruchym lodzie. Tak właśnie kształtuje się, tak właśnie ewoluuje sytuacja dotycząca utrzymywania porządku międzynarodowego, szczególnie w wymiarze handlowym. Coraz bardziej Chiny stają się państwem, które próbuje go bronić, a coraz bardziej Stany stają się państwem rewizjonistycznym. W ostatnim Weekly Brief pisaliśmy również o paradzie wojskowej, która miała miejsce w Korei Północnej, gdzie Pjongjang zaprezentował aż 11 rakiet międzykontynentalnych dalekiego zasięgu oraz co najmniej makietę nowej rakiety o zasięgu międzykontynentalnym na paliwo stałe, a Kim Jong-un zaprezentował światu nie tylko fizys przypominającą w sposób uderzający Il Duce, czyli Mussoliniego, ale zaprezentował również światu swoją córkę, co z kolei sprawiło, że komentatorzy zaczęli zastanawiać się nad linią sukcesji w Chinach. Pisaliśmy również o niemieckiej koncepcji bezpieczeństwa narodowego, strategii bezpieczeństwa narodowego, która miała zostać opublikowana przez niemieckie władze podczas konferencji bezpieczeństwa w Monachium, ale nie została w związku ze wzrostem napięcia na linii Urząd Kanclerski i Ministerstwo Spraw Zagranicznych Federacji Republiki Federalnej Niemiec. Pisaliśmy też, rzecz jasna, obszernie o wizycie prezydenta Żeleńskiego w Londynie, w Paryżu i w Brukseli, o kolejnych transzach sprzętu wojskowego, które ma trafić na Ukrainę, w tym o czołgach Leopard 1 należących wcześniej do Niemiec, Holandii i do Danii. Pisaliśmy też o sytuacji rosyjskiej gospodarki czy o zacieśniającej się współpracy Moskwy i Teheranu. Jeżeli jednak chcieliby Państwo dowiedzieć się więcej na temat wszystkich tych i paru również innych wydarzeń, zachęcam do lektury pisanej wersji Weekly Brief na naszej stronie na strategyandfuture.org. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.